Can you deal with that?
Jeśli chcecie zdobyć specjalizację w The Division 2, to przyszliście do dobrego miejsca. Musicie zrobić trzy rzeczy. Po pierwsze, musicie mieć 30 poziom, takie oczywiste. Po drugie, musicie skończyć dwa strongholdy, te co teraz są pokazane. I potem zrobić jeszcze trzeci stronghold, który potem się odblokuje, jak skończycie dwa pozostałe. Jak skończycie tego strongholda, to wtedy już się wam odblokuje ta specjalizacja. Wystarczy pójść do Białego Domu i odebrać, którą tam chcecie. Dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, to zarobiliście, jeśli nie, to szkoda. Do zobaczenia w następnym tutorialu. Bywajcie.